Cześć, witaj w sześćdziesiątym siódmym odcinku podcastu Z piekła do raju. Nazywam się Monika Rakowicz i pomagam kobietom zrozumieć, że są w toksycznym związku, wyjść z niej, wyjść z niego i rozpocząć życie na nowo. Dzisiejszy sześćdziesiąty siódmy odcinek ma tytuł Czerwona flaga w nowej relacji. Jeżeli wchodzisz w nową relację już po toksycznym związku, to na pewno uważasz na to, jak jesteś czujna, żeby mężczyzna zachowywał się dobrze i naprawdę jesteś wyczulona na objawy tego jakiegoś braku szacunku do ciebie. Więc tutaj nie musimy, nie muszę chyba mówić, że jeżeli ktoś się źle odzywa, jakby obraża się, to są od razu czerwone flagi, że nie warto w taką relację wchodzić. Natomiast chyba największą czerwoną flagą na samym początku relacji powinno być, że jeżeli zaczynasz się z, spotykać z mężczyzną, a na pierwszym czy drugim spotkaniu on już ci wyznaje może nie miłość, a czasami już nawet miłość, albo mówi, że strasznie mocno mu się spodobałaś, że nigdy takiej cudownej kobiety on w ogóle nie znał, że jesteś fantastyczna, że mówi mnóstwo komplementów. I to tak dosłownie od samego początku. I ta relacja nas, na, nabiera od samego początku bardzo intensywnego tempa, że idziecie do łóżka dosłownie bardzo szybko, on ciągle zapewnia cię o wielkim uczuciu, ciągle komplementy ci mówi, ciągle pisze es em esy, dzwoni bardzo regularnie do ciebie, a po dwóch czy trzech miesiącach on już mówi, że chce być to, mieć z tobą dziecko, że on chce z tobą ślub, że jakby wszystko jest bardzo, bardzo szybko. I wiele kobiet łapie się na to, bo nagle myślą, że poznały po prostu swój ideał, bo jest to człowiek, który ym, bardzo dużo czasu ci poświęca, bardzo dużo uwagi ci poświęca, tak dużo ci daje miłości, że po prostu nigdy nie czułaś takiej wielkiej miłości od, ym, od mężczyzny y, i takiej wielkiej uwagi w swoją stronę i po prostu ym, jak zaskakuje cię, często gdzieś wychodzicie, jak ten, ten, jako, ten czas jest bardzo dobry jakościowo i ciągle on jest, mówi o tym wielkim zakochaniu w tobie i tym, że jesteś tak naprawdę wyjątkowa.
Naprawdę to jest największa czerwona flaga, bo to znaczy, że jest to toksyk, który po prostu bombarduje ciebie miłością. Jest to jego sposób na to, żeby um, rozkochać ciebie bardzo szybko i często związać ciebie z nim bardzo szybko, bo on bardzo szybko dąży do tego, żebyście razem zamieszkali, żebyście wzięli ślub, żebyście mieli wspólnie dziecko, więc są to rzeczy, które zwiążą cię z nim i będzie ci go dużo trudniej zostawić, niż by nie było już tych powiązań. Bo w zdrowej relacji wszystko nie, nie dzieje się aż tak bardzo szybko. W zdrowej relacji mężczyzna nie bombarduje miłością, bo on sam też nie jest pewny y, uczuć do ciebie, bo jak po dwóch spotkaniach można powiedzieć komuś, że się go kocha, albo no, że jest bardzo, bardzo mu się podoba, bo po dwóch spotkaniach naprawdę jeszcze nic nie można powiedzieć. Więc jeżeli spotykasz się z człowiekiem, z mężczyzną, który, z którym jest te tempo raczej, podobacie się sobie, ale te tempo nie jest takie zastraszająco szybkie i on na początku nie mówi żadnych deklaracji, komplementy tak bar- bardziej skromnie, to jest bardzo dobry znak. Natomiast jeżeli jest zalewanie miłością, bombardowanie miłością, to jest to czerwona flaga, bo to jest toksyczny partner, więc chciałabym, żebyś miała to na uwadze i bardzo, um, bardzo sceptycznie i bardzo ostrożnie podchodziła do mężczyzn, który, którzy właśnie tak od samego początku zalewają komplementami, miłością, zauroczeniem, yy, poświęcaniem ci sto procent praktycznie uwagi i tak dalej. Naprawdę obwąchiwać, zastanawiać się, patrzeć ym, i dopiero podejmować decyzje ym, i zawsze wszystko przefiltrowywać przez swoje serce, przez to, co czujesz. Bo też rozmawiałam z wieloma kobietami, które mi powiedziały, że no ja zamieszkałam z mężczyzną po dwóch miesiącach, bo on, mnie, on miał wolne mieszkanie i on tak bardzo nalegał i on też nalegał na ślub, no to ja w sumie tak nie chciałam do końca, ale jak on tak nalegał, no to ja się zdecydowałam. To jest najgorsze, co może być, bo zawsze filtruj przez siebie. A już mówi, jeżeli mówimy o tak wielkich decyzjach, tak bardzo wiążących cię z drugim człowiekiem, to naprawdę y, trzeba się zastanowić, a jeżeli miałaś już toksyczny związek, to y, Ufaj ludziom, ale bądź ostrożna. Dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka. Zapraszam Cię też na konsultację. Napisz na kontakt małpa monika rakowicz kropka p l i umówimy się na spotkanie. Do usłyszenia. Cześć!